Witam w drugiej części filmu dotyczącego sprzętu do domowych treningów siłowych. I dzisiaj będzie o ławeczce do ćwiczeń oraz o stojaku na sztangę. I tak tytułem wstępu, oczywiście na rynku mamy dostępne mnóstwo różnych sprzętów, czy też bardziej profesjonalnych i mniej profesjonalnych. Ja chciałabym opisać to, co ja posiadam i to, co moim zdaniem sprawdzi się dla kobiety ćwiczącej w domu siłowo. No i oczywiście ja nie mam jakoś bardzo wiele miejsca w mieszkaniu, także też zależało mi, żeby ten sprzęt łatwo można było przechowywać. Także takie były moje kryteria. I zaczynamy od ławeczki. Tak wygląda moja ławeczka. Ja Wam później pokażę, jak ona się rozkłada, ale tak wygląda całość. I myślę, że taką najważniejszą rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, kupując jakąkolwiek ławeczkę, to jest to, żeby ona była bezpieczna. Czyli na pewno trzeba sprawdzić, żeby ona była stabilna i się jakoś nie chwiała, żeby była solidnie wykonana. Także jak ćwiczymy, żeby ona nam się nie przewróciła. Także zobaczcie, ta ławeczka, jak widzicie, ona się trochę chwieje. Nie należy do jakichś najstabilniejszych ławeczek pod słońcem, ale no jak dla mnie ona się sprawdza. Ja już wypróbowałam ją przez dość długi czas. Wykonałam z jej użyciem bardzo wiele treningów i nigdy nie poczułam jakiegoś takiego momentu, w którym miałaby ta ławeczka stracić równowagę, czy miałaby się jakoś rozpaść, ale no nie poleciłabym jej na przykład dla jakiegoś, nie wiem, tęgiego chłopa, który by chciał wyciskać na niej 120 kilo. Ale jak dla mnie się ona sprawdza, jestem zadowolona. Tutaj jest w miarę solidnie wykonana. Ta deska też jest całkiem nieźle zrobiona. Nie jest ani za twarda, ani za miękka. Ten materiał jest dość mocny, także nic tutaj się nie odgniata. Z jej jakości jestem zadowolona. Druga taka rzecz, na której mi zależało, ale która myślę, że też się sprawdzi dla osoby, która chce mieć tylko jedną ławeczkę, no to jest to, żeby ta ławka była regulowana. Ponieważ na rynku oczywiście jest bardzo wiele ławeczek. Niektóre są tylko na przykład płaskie, niektóre są tylko pochyłe, to już w ogóle mało jest na nie możliwości. A ta pokażę Wam, jak się reguluje. I zobaczcie, jeśli ja odkręcę sobie tą śrubę, To ta ławeczka może być po pierwsze pochyła, na przykład do brzuszków, nawet do jakiegoś wyciskania na ławce pochyłej. I później ona stopniowo tutaj może być oczywiście pozioma i może iść w samą górę. Tutaj jest mnóstwo poziomów, na które możemy ją ustawić, aż do kąta prostego. Ona może być tu też taka fajna skośna, także pod tym względem naprawdę super sprawa. Kolejna rzecz, która myślę, że jest naprawdę przydatna, to to, żeby ta ławeczka się składała. Wiadomo, składana ławeczka nie będzie tak stabilna jak taka ławeczka, która jest na stałe, ale oczywiście do przechowywania najlepiej, żeby ona zajmowała jak najmniej miejsca. I teraz znowu Wam pokażę. Tutaj ona już jest złożona, ale jeśli odkręcę tą śrubę, to ta ławeczka, zobaczcie, składa się praktycznie na płasko. Także bardzo łatwo ją złożyć na przykład do szafy po treningu i tak dalej. Ja jej nie lubię trzymać na wierzchu. Zawsze ją po treningu chowam, to zajmuje chwilę, także to jest naprawdę bardzo praktyczna opcja. Te trzy rzeczy myślę, że są najważniejsze. Jeszcze raz podsumowując to, żeby ławka była stabilna, żeby była regulowana i żeby była składana, jeśli ktoś nie chce jej trzymać na wierzchu. Jeśli chodzi o rodzaj ławeczek, no to jest ich oczywiście mnóstwo, są jakieś z dodatkowymi opcjami. Ta ławeczka na przykład jeszcze miała dodatkowo modlitewnik, no ale ja go nie używam, więc go mam schowanego. Są ławeczki na przykład z jakimiś takimi podpórkami na krążki, z obciążeniem. Ale jeśli chodzi o taki podstawowy sprzęt, to myślę, że taka najprostsza, bez jakichś dodatkowych <laughs> bajerów, nie będzie się tutaj za bardzo co miało zepsuć. Także to jest taka, myślę, że całkiem dobra opcja, jak dla osoby, która sobie tak rekreacyjnie ćwiczy siłowo w domu. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ławeczkę. I został nam jeszcze stojak na sztangę. Ja powiem Wam, że dość długo szukałam odpowiedniego stojaka. Przede wszystkim zależało mi na tym, aby on się sprawdził do wielu różnych ćwiczeń. Żebym na przykład mogła położyć sobie na takim niskim poziomie sztangę do martwego ciągu, ponieważ mam krążki o małej średnicy i nie chciałam, żeby ona była całkowicie na ziemi.
Także żeby tutaj była jakaś podstawa. Po drugie, żeby on się sprawdził też do wyciskania na tym poziomie. A po trzecie, żeby on się sprawdził też do przysiadów. No i ten stojak, który ja kupiłam, on spełnia te wszystkie warunki. Zobaczcie, to są takie dwie osobne podstawki. Tutaj, tak jak pokazywałam, mają pierwszą podpórkę, tutaj drugą, a trzecia działa w ten sposób. Tutaj możemy sobie to elegancko wysunąć, ustawić jaką tylko chcemy wysokość. Tutaj wstawiamy śrubę, żeby zablokować. No i możemy sobie elegancko założyć sztangę i robić na przykład przysiady. Także to jest naprawdę bardzo przydatna sprawa. Ja ten stojak kupiłam na eBayu i powiem Wam, że miałam takie trochę wątpliwości, czy to będzie w ogóle zdatne do ćwiczeń, czy to nie będzie po prostu jakiś bubel, ale no te stojaki są naprawdę solidne. Bardzo, bardzo dobrze tutaj się trzymają, nic się z nimi nie dzieje. No i nie mam obawy, żeby położyć jakąś sztangę z jakimś większym obciążeniem. Także jeśli chodzi o te stojaki, to jest naprawdę bardzo przydatna rzecz. Sprawdza się to do wielu ćwiczeń, nie musimy kombinować, jak sobie założyć jakieś większe obciążenie. Nie musimy angażować innych domowników, by nam podawali tą sztangę. Także jeśli chodzi o te sprzęty, które opisałam, czyli stojaki, ławeczka, sztanga i hantle, plus może jeszcze drążek do podciągania, no to myślę, że to takie podstawy, jeśli chodzi o domowe treningi siłowe. Naprawdę otwiera to nam dużo możliwości. Oczywiście nie będzie to tak profesjonalne jak na siłowni, ale jeśli ktoś ćwiczy rekreacyjnie, to na pewno się to sprawdzi. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że te informacje wszystkie okazały się przydatne i pozdrawiam.